Witam wszystkich w nagraniu prezentującym wysyłkę dokumentów sprzedażowych do KSeF z wykorzystaniem modułu Symfonia Handel. Nagranie to realizowane jest już na skonfigurowanym środowisku Symfonia Handel oraz Symfonia KSeF, gdzie z kolei mam już wprowadzoną autoryzację do KSeF ministerialnego, oczywiście w wersji demo. Opis tej procedury dostępny jest w menu KSeF, jak rozpocząć pracę z Symfonia KSeF. Zaczniemy od wystawienia faktury z wykorzystaniem formatki sprzedaży nowej. Mam przygotowany dokument z dwoma pozycjami, ilość, wartość oraz wybranego kontrahenta firmy H R Tech. Klikając na wystaw, pojawia mi się monit z opcjami, w jakim procesie ten dokument chciałbym wystawić. Mogę do tego wybrać opcję domyślną. Oznacza ona, że dokument ten trafi do Symfonii KSeF, gdzie będzie mógł wysłany być z wykorzystaniem jednego z autoryzowanych kont, na przykład dyrektora sprzedaży, głównej księgowej, czy kogoś, kto jest autoryzowany w KSeF-ie ministerialnym. Mogę taki dokument zatrzymać w handlu i dopiero później zdecydować, jak ten dokument będzie wysłany i kiedy. Mogę też taki dokument wysłać od razu do KSeF-u ministerialnego, oczywiście z wykorzystaniem Symfonii KSeF i właśnie taki proces chciałbym Państwu zaprezentować. Dokument zatwierdzam. W dolnej części pojawia się informacja na temat statusu tego dokumentu. Po krótkiej sekundzie oczekiwania mamy informację o tym, że dokument wysłano do Symfonii KSeF. Informacja ta znajduje się na liście dokumentów. Dokument ten z numerem szesnaście trafił właśnie do Symfonii KSeF, gdzie od razu będzie wysłany do KSeF-u ministerialnego. Operację tą również mogę przeprowadzić z wykorzystaniem formatek klasycznych. Tutaj sytuacja odwrotna, czyli ta firma H R Tech wystawia fakturę na firmę Symfonia. Mamy dwie pozycje, wystawiamy dokument. Analogicznie to samo okienko, w które decyduje o tym, jak ten dokument będzie dalej procesowany. Wybierzemy, podobnie jak przedtem, opcję wysyłki od razu do KSeF-u ministerialnego. Dokument zatwierdzam. Tutaj mamy status, oczekuję oraz informację o tym, że dokument wysłano do Symfonia KSeF, a dalej do samego ministerstwa.
Zwykle obsługa tego dokumentu po stronie ministerialnej trwa od kilkunastu do kilkudziesięciu sekund. Tutaj możemy już sprawdzić, jak to wygląda przy tych dwóch dokumentach. Z opcji KSeF, odśwież status KSeF. Możemy pobrać te statusy, gdzie widzimy, że jeden dokument jest w kolejce, drugi dokument został już zatwierdzony, gdzie pobraliśmy numer KSeF oraz datę KSeF. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zapoznawania się z kolejnymi nagraniami na temat Symfonii KSeF.
Się do KSeF razem z Symfonią. Wejdź na symfonia kropka pl ukośnik oprogramowanie ukośnik KSeF.